Podczas drogi do następnego gospodarstwa na łące zobaczyłem stado pasących się białogrzbietów. To znak, że jesteśmy już prawie na miejscu. Cześć, z tej strony Przemek, prowadzę kanał Rasy Staropolskie na YouTubie. Dzisiaj jesteśmy z kamerą u Moniki Michalak, która hoduje bydło białogrzbiete. Zapraszam na film. Pani Monika razem ze swoimi rodzicami, Haliną i Andrzejem Michalak, właścicielami gospodarstwa, trzymają bydło białogrzbiete, które u nich w gospodarstwie było od zawsze. Jak zaczynał się program zasobów genetycznych dla tej rasy, mogli do niego przystąpić razem ze swoją stawką zwierząt. Już prawie dotarłem do gospodarstwa, a po drodze mijam kolejne krowy białogrzbiete. Pani Monika od razu zabiera mnie na pastwisko. Będziemy przepędzać zasuszone krowy do wodopoju.
Oj, teraz się dużo nam rodzi tych żuławek.
No, czasem tak jest, trochę się wyrażałem. Ale co, byk jakiś, czy co?
Znaczy no, teraz akurat rewirę mieliśmy kryte, no to ten rewir akurat jest żuławski buchaj, a ja nie sprawdziłam w sumie, no to będą się rodzić bielsze, ale resztę mamy promykiem krytym, po promyku już powinny być typowe białogrzbietki.
Tak. Tak. Rewira będę widział jutro, a Promyka... Nie, Promyka nie będę widział. Ale jego syna będę widział yy, też nie jutro.
Bo to promyk teraz chyba gdzieś... E, u kogo jest promyk? A, u tego. Mm, pana e, Godlewskiego.
U kogo? U Godlewskiego na łące chodzi, a ten młodszy Buchaj pod piłą.
No.
Szóstego będę widział.
No idźcie. No idźcie już. To mamy po terminie już.
Która?
Tamtą, śliczną.
Przejścia między pastwiskami są otworzone. Teraz mleczne koleżanki trzeba zachęcić do wstania.
Pora. No jazda. To jest nasza staruszka.
Ile ma lat?
E, z trzynastym cielakiem teraz będzie.
Trzynasty. O, to naprawdę już wiekowa.
No. I od niej mamy nawet e, bliźniaczki. Siostry.
Ale dość dużo w Białogrzbietach jest bliźniaków się rodzi.
No powiem szczerze, że często u nas się trafiają.
Hodowcy, którzy sobie chwalą to. I one idą pod oborę, czy idą tam, tam, tamtych daleko?
E, idą tutaj od najpierw do stawu pewnie się napić, bo tutaj mają tam wodę, ale już mniej.
A ty je podzieliłaś celowo? Na, zasuszone?
Tak, są odgonione, bo te, co to mleko dają, to są na lepszej trawie, a te to już tak dogryzają po prostu po tamtych.
Bo te są zasuszone, tak?
Tak, i pod zasuszenie już takie, co tam się doją, tam co któryś dzień są.
Aha. Kici, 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 kici. Jak się nazywa?
Towcia.
Towcia. Kici, kici, kici. Łowna?
Teraz akurat kociaki ma.
O. A my już ze zwierzętami docieramy do wodopoju. Muszę wspomnieć, że gospodarstwo znajduje się na malowniczej Warmii, usianej jeziorami. Krowy wchodzą do wody, żeby się napoić.
Ta żuławska i obok żuławskiej to jest czarna czy szara?
Taka czekoladka.
Czekoladka. Szkoda, że tej barwy nie chcą uznać, czy jako czerwoną ją uznają, nie?
Nie, jako czarna jest normalnie w, w tym.
Aha, ta jest jako czarna.
No. Ona zimową porą to ma ciemniejszą tą sierść, na lato jest taka jaśniejsza, no.
No tak, u wielu osób tak się dzieje, że one w, ym, takie czekoladki się robią, jaśnieją. Chociaż wiesz co, ostatnio widziałem polską czarno-białą, która wyglądała nie jak czarno-biała, tylko jak czer-, znaczy taka popielata, nie?
Mhm.
I też była z papierami krowa.
One sobie teraz tu wchodzą i trawę wygryzają. Bo jest taka fajna.
Była ładna trawa. A suszę macie?
O, jest super. I to strasznie. W tamtym tygodniu czwartek chyba bodajże i środę tak popadało.
Mhm.
Ale to taki był też, że no...
Troszeczkę. Ta czerwona, co pije, tak się nazywa?
Jaka?
Jaka?
Bo po buchaju, jak?
Tamte idą już do reszty stada. Reszta stada to te osobniki, które widzieliśmy na początku filmu przy drodze. Są oddzielone od krów zasuszonych.
A tamte idą grzecznie.
Krowy zasuszone to takie, których się nie doi około dwóch miesięcy przed wycieleniem.
Co, jak się nazywa?
To jest kozica.
A, a w sumie nawet jest dobra nazwa.
Dwa stada oddzielone są od siebie pastuchem elektrycznym, ale będą połączone podczas spędu na dój wieczorny. Idziemy za krowami na koniec łąki.
No to.
A, to za pastuchem są.
Tak, tak, no. Dlatego one...
Aha, czyli to są dwie grupy.
Tak.
Żeby się pomieszały.
Dlatego one...
A to jest ta... Jezu, ja ją pamiętam. Skąd ją pamiętam?
E, były to bliźniaczki.
Tak, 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 mówiłaś o niej.
No, od tej starej takiej, co mamy z białą głową cementalki.
Czyli one się pomieszają. To są dwie grupy i tyle. I to?
Znaczy, no, na tym dojeniu się pomieszają.
Aha, wpuścisz.
Dopiero jutro rano będą odganiane.
Ale to one wiedzą, jak, która ma dziś, czy ty je tam musisz odgonić?
Nie no, jak te, co są już tego, to zasuszone, to są wygonione wcześniej, odgonione. Te, co dojone, zostają na ten czas w oborze. Wtedy. Ale już są nauczone, że muszą odchodzić i nie ma większych problemów.
Część tu, część tam. Tak teraz. Fajna krówcia. One są wszystkie takie równe.
Tutaj gdzieś, o, to jest nasza czempionka z zeszłej wystawy. Ta z tyłu, ta czerwona, ta z tyłu jeszcze za nią.
Ta tutaj czerwona? Tam dalej, dalej, czy ta to druga?
O, ta tutaj, ta druga, no.
Kopie?
Koza. E, tak, jest pastuch. Ta czerwona znowu jest wiceczempionka. Myśmy w zeszłym roku zdobyli czempiona i wice.
Powiesz, one są naprawdę w typie takich białogrzbietów, tak jak ja bym to opisywał. Takiej niewysokiej budowy, dość krępa, takie krówki. To są jakaś rodzina?
Nie. <laughs>
One już same chyba wracają, tak?
No, już idą.
Stwierdziły, że koniec tego dobrego.
Tak. Jak idą, to ja przepuszczę i zagrodzę, bo na noc tutaj nie siedzą na tej zagrodzie. Tutaj koło domu.
One się chyba psa też tak boją trochę, co?
A, tak.
Ona pasterska jest.
Nie, nie, nie szczuję, żeby ich...
Daisy zaraz nam pokaże, jak spędza bydło.
Chodź. Chodź.
Pies ma talent. Pani Monika wydaje komendę suczce, a ta zaczyna zaganiać białogrzbietki do bramy w pastuchu elektrycznym pomiędzy dwoma pastwiskami. Krowy coś tym razem nie chcą przechodzić na drugą stronę.
A poszły!
Na złość hodowczyni albo po prostu dla zabawy biegają wzdłuż pastucha.
Koza!
Ani im w głowie iść do bramy. Mało tego, niektóre już zagonione wracają się. Chyba miarka się przebrała i pani Monika pokazuje rogaciźnie, gdzie ich miejsce w szeregu. Kierują się do obory, której wejście jest po betonowych schodach. Proszę zobaczyć, jak krowy doskonale radzą sobie z tymi schodami. Ostatnie niesforne krowy są przepędzone. Całe stado przechodzi na drugą stronę. A reszta stada kieruje się do obory. Jedna po drugiej wchodzą po betonowych schodach na dój wieczorny. Zwykle wydojenie około dwudziestu pięciu sztuk zajmuje półtorej godziny.
No.
One reagują na swoje imię?
Przeważnie. Katia. Starsze krowy tak, młode to tak jeszcze. Nie za bardzo.
Pani Monika trochę się za nimi nagania, ale większość sztuk już jest na swoim miejscu. Teraz trzeba będzie oddzielić krowy zasuszone od dojonych. Niektóre dojone są na zewnątrz ze sztukami niedojonymi. I na odwrót, niektóre zasuszone są w oborze ze sztukami dojonymi. Ogólnie chwilę potrwa ustalenie, która ma być dojona, która nie. Kilka kandydatek do dojenia uciekło do stawu. Musimy je z powrotem zagonić.
Te goni czy nie?
Ta staruszka też może zostać.
Te sztuki są wyjątkowo uparte.
Oj, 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 oj.
Najpierw kierują się z powrotem na łąkę, ale w końcu dają za wygraną i idą w kierunku budynku. Teraz całe stado będzie w oborze i znowu trzeba będzie je podzielić na krowy zasuszone i dojone. Te zasuszone będą wychodzić po schodach z powrotem z budynku.
Ta, co teraz wchodzi, jak się nazywa?
Słucham?
Ta, co wchodzi teraz, jak się nazywa?
Teraz to to łaciata.
No.
Kolejna wchodzi panda, to nie jest białogrzbieta. Kropka i pyza.
A suczka Daisy asystuje swojej pani.
Ta zasuszona jest?
Tak. Mhm. Figa. Wychodź ty też.
Kolejna zasuszona wychodzi. Figa. Krowy zasuszone, które weszły do obory, są wyganiane. No i tu mamy dowód, że krowy chodzą po schodach. A przed nami pani Halina Michalak, hodowczyni, która właśnie zaczyna doić krowy. Zaczął się dój, a ja z panią Moniką idę na pastwisko jałówek. Obejrzymy przyszłość tej hodowli. To jest Jeremi i tam są bobry.
Yy, brzuzek. No, dlatego tutaj jest tak przetrzebione, to nie jest taki gęsty las, bo bobry.
Bobry. Bo to jest ładniutka jałóweczka. Po której to jest krowie?
To jest od tej naszej czempionki.
O, to przyszła czepionka. A ta siódemka?
Ta siódemka to jest od tej jaki właśnie. Tej, co piła wodę ze stawu.
I taka wyszła. Mhm.
Taka czerwona, jasna czerwona.
I co, nic z tego nie będzie, nie?
Nie, to my ją tam teraz chodzi, ale trzeba będzie podpaść i sprzedać.
Sprzedać. I tu są też żuławskie.
No, to jest konwalia.
Po rewirze.
Nie, ona konwalia jest, już nie pamiętam po jakim byku, ale nie po rewirze. Nie, ty to jesteś przylepa. Ona musi pomemlać. Co nie? Jak się przyczepi, to będzie szła i szła.
No wtedy też taka była tutaj jedna. Jak myślisz, zostaje czy sprzedacie?
Nie, zostanie. Zostanie. Nie gryź.
Albo będziesz zwiększać stado?
Znaczy dużo teraz mamy też krów takich, co już musimy je...
Wymienić.
No, dlatego młodymi będziemy zastępować. Na przykład właśnie ta stara, co jest trzynastym cielakiem, to też już do mleka już mniej mleka daje i tak na tylnie nogi jest słaba.
Ale powiedz mi to, ile będziecie chcieli mieć krów w programie, albo ile macie teraz?
Teraz w programie mamy, ojejku, dwadzieścia, szczerze nie pamiętam, dwadzieścia sześć chyba? Czy pięć? Nie pamiętam, ile na wykaz pisałam.
Ty ją karmiłaś z ręki, czy co?
To ma takie szorstkie Jezu.
<laughs>
Tak do trzydziestu to nie więcej. trzydzieści to jest tak, taka...
Ale powiedz mi tak, ty będziesz przejmować gospodarstwo?
To się okaże.
Okażę.
<laughs> Raczej taka.
Bo widać, że lubisz to bardzo.
Od małego chodzę przy tych czortach. Daj dupę, no.
A ta co to?
To jest od... No właśnie, taka czekoladka wyszła.
Mhm.
Ale też nie powiem, po jakim, nie wiem, czy nie po chabrze. Taka niby białogrzbietka, ale tutaj te nogi ma przy tym.
Nie ma tych ciapków, nie? No może tylko ucha ma coś.
Tutaj, znaczy, tu gdyby, o, tu miała dalej, nie? Nie miała tego białego, to by normalnie weszła. A tak to,
Ciapek się zrobił. I jest twoja przylepka.
no, konwalia.
Jak ona? Konwalia.
Tak, konwalia ze względu na to, że jest biała. <laughs>
To w sumie to dobre imię dla niej.
Ale co, ona chce jabłko, czy co?
Nie, ona taka po prostu jest. Jak y, zimową porą się chodziło do niej y, z wiaderkiem poić ze śrutą, no to trzeba było uważać, bo zaraz od razu musiała jej tą mordą ze śrutą.
To by druga ci już zjada, to ta podczępiąca.
No.
Ta podczępiąca ma szansę zostać? To ładna krówka.
Tylko taka trochę malutka jest.
No malutka jest, ale ładna. Takie ładne krówki jesteście. Ale ta jest żułaska i zostaje, czy nie?
Tak. Zostaje. Ogólnie te jałówki, co tutaj są, no w, typowo, które spełniają wzorzec, no to zostają już.
Białogrzbiety. I psiura. Jak się nazywa?
Daisy.
Daisy.
Ale tak, jak do niej krowa idzie, to niby ucieka, ale jak jej powiedzieć bierz, to jak się puści, to nie ma mocnych.
Pogoni. Jakie to? Psipsia. Widzę, że Daisy ma na pięku z nią widzę.
Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam z Warmii i zapraszam na następny odcinek Rasy Staropolskie Przemek.